No. Dlatego gadałem co innego, żeby nie no.
Nie widziałem, to było na dworze, więc nie mogłeś nawet tego widzieć na adminie.
A ty, a ty byłeś zabijającym, czy co byłeś?
Nie, byłem iterem i naprawdę.
Dobra, dobra, gramy.
Bo widziałem to w bencie.
Dobra, jestem baitem, więc trochę, trochę słabo, no. Wolałbym jakąś rolę, która nie polega na tym, żeby zginąć. Ale sobie zaraz zrobimy bezpieczną strefę gdzieś. W specimenie sobie zrobię przy tasku.
Grałem w specimenie, chyba dobrze widziałam.
E, ale właśnie biegam do górnego.
Nie tylko, Nie tylko on.
E, dobra, wiem jak to może brzmieć, ale Amongo zabił w adminie.
Ja jestem przy górnej.
Amongo zabił w adminie.
Jestem w stanie ci uwierzyć.
Amongo zabił w adminie, bo...
Chyba jesteś
Nie, Amongo zabił w adminie, bo jak się skończyło to... Jak się skończyło to mrożenie i te...
Czekaj,
Widziałem reporta, widziałem reporta, jak się kończyło to mrożenie i pobiegłem do admina za nim i to on zabił.
Oh
Among... Czekaj, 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 to teraz Amongo, czekajcie po kolei. To Amongo teraz ty powiedz.
No, no Adam jest po prostu pijany, kurde.
gdzie, Gdzie za nim pobiegłeś?
Nie, nie, pijany, pijany.
Nie, jak było to mrożenie, były zgaszone światła, były zgaszone światła, jak było to mrożenie, ktoś naprawił światła.
No.
No to ja Hubiego minąłem, kurde, wychodziłem ze
Chyba inżynier. Teraz Amongo biegnie, Amongo biegnie z lewej strony do admina i Quick leży jakby w tym korytarzu.
No,
Nie no, ja bym to póki co skipnął, ale...
Dobra, jestem inżynierem, naprawiłem te światła sam, kurwa, Amongo zabił, no kurwa.
No dobra, no, w sumie, w sumie było naprawione światło.
Ale ja nikogo nie zabiłem, ja minąłem
O,
dobra, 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 dobra.
Wow, ale, ale impostor sprzedał się.
Jestem
No minął się ze mną, minął się ze mną.
No,
Chuj z wami, no.
Wiesz, jak to się mówi, nie potrzebujemy survivorów w naszym składzie.
No.
Ej, taką kartę.
Tak, idź, idź sobie do lasu survivorować.
No,
Jak to się mówi,
Co mam?
Taką kartę fajną masz.
zjebałeś, no.
Jaką kartę? A, że to moje tło.
No, Tył, no.
No jestem pod wodą. <laughs> Jestem piratem pod wodą.
Bo ja też jestem, ale ja chcę taką jak ty masz kartę.
Jak zwykle. Ostatnie moje słowo, jak mówiłem, nie ufajcie Atemowi, on zawsze
to- to znajdź.
Kruszym!
bzdury opowiada, no. On zawsze jest znany.
Dobra.
Jest tylko jeden procent, no, jest tylko jeden procent
Ja tam ci uwierzyłem, ja skipnąłem.
tam-
szansy, że A T M zawsze mówi prawdę.
No głosuj, Kruszym.
A, to jak nie mam głosu? A.
No,
No.
No.
tylko na ciebie czekaliśmy. O nie, no,
No, musiał ustrzelić A T M-a spokojnie.
Ej,
Nie ma sprawy, Amongo.
Ej, dobra, impostorzy, ja chcę z wami wygrać.
Dobra, to wyjebać go jednak, kurwa, przycisk.
Nie.
Przycisk.
Za to, co powiedział, go wygłosował.
Dobra. No, wyrzućmy go.
Ogólnie, ogólnie to trochę... Ale patrzcie na to, ej, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Patrzcie na to.
Zdradzić.
Patrzcie na to. A T M powiedział, że Amongo zabił, nie?
No.
Kruszym bardzo długo czekał z głosem, tak jakby odpierdolił A T M-a, a później...
Ja
A później już wiedział, że już coś kliknął.
Nie możesz mnie namawiać na głosowanie na
Mnie przekonał.
Luna jest szeryfem.
Amongo!
Mnie przekonał.
Więc Amo, ja bym najpierw wyjebał Amonga, a później Kruszyma.
A ja na Kruszyma zagłosowałem, dobra.
Luna jest szeryfem, pamiętajcie, strzelajcie potem.
Weź. Cichaj tam.
Essa.
No, cicho, cicho.
Nie, wszystkich was Nie, nie obchodzi mnie to.
Psujesz, psujesz. Psułeś.
Suja jesteś.
No, brzydko, fuj, fuj, paluszkiem. Będą cię wytykać palcem, bo psujesz. Ej, ja powiększyłeś te asteroidki.
Oczywiście, że nie. Nie przeszkadzaj mi.
Dobra, ja się stąd na razie nie ruszam.
Niemiły jesteś.
Nie przeszkadzaj mi, bo mam trudny task.
Dobra. Myślisz, że co, że Simona robisz i co?
Dobra, Kruszym, o co chodzi?
No. No rozpraszasz mnie.
Kruszym przebiegł obok ciała.
We trójkę, więc to nie my.
Dobra, Legjon, Legjon,
ja, Legion.
Dobra.
Wiksa i ja jesteśmy części.
Wyrzućmy tego Kruszyma, bo przebiegł teraz obok ciała i poszedł na światła.
Też tak myślę.
I kurczę, to było dziwne.
Światło naprawiałem.
No ale czemu nie zgłosiłeś ciała jak stało?
No.
Ja, ja doszedłem i zgłosiłem.
Tam nie było żadnego ciała, daj
Jak to nie było? No to jak ja...
Zostaw tego Kruszyma.
Dobra, ja
Nie, wyrzućmy, Wyrzućmy Kruszyma.
Co jest jeszcze sterem? A Chester!
A, walić.
No, trudno, najwyżej sobie wygra.
Ja pierdolę.
Nie było fake
Kurwa.
Ja tego nie używała, gdybym
Powiem wam, Pepa, Pepa Gaming po prostu była.
Gratulacje. Gratulacje, Kruszym.
Dobrze poszło.
Ej, ale jeszcze mogliście Lunę strzelić, no, na koniec.
No i łatwo.
Ja pierdolę.
Mówiłem, że goniła.
Jak ja, wieśniak jebany ze mnie, no.
Pierwsze miejsce raczej przesądzone. Ej, czy ja dostałem tarczę?
Ups. Już się wystraszyłem, nie? Jebany jester.
Luna chyba przycisk chce.
Eee,
Chcę, bo nie wiem, co się stało.
Co się stało?
God damn it.
Co się stało?
To był Chester, czemu wy? A to Chester.
No właśnie.
Ja miałem informację, że sam siebie zabiłem.
To Chester cię zabił.
Ale tego A T M a mogłem tam zapierdolić po drodze, ale się nie
Tak, to Chester zabił.
Nie rób tego.
udało.
To znaczy, że Jester jest w grze.
Też sama siebie zabiłam.
To znaczy, że Jester jest w grze i użył umiejki, czyli dał nam znać, że jest, więc nie wygłosowujmy pochopnie.
Dokładnie.
No, skip.
Mi się wydaje, że to Kruszym jest Jesterem.
Tak, zdecydowanie.
Ale nikt nie zabija, więc pewnie Luna jest impostorem.
Dobra, <laughs> jestem loverem z A.
Nie, ona chciała do przycisku biec.
Luna stała pół gry na stole razem ze mną i z Wixą.
Bo nie wiedziałam, co się
Bo ona wybiegła z tego lawa jako pętana. Pobiegnę za nią, mówię, o co jej chodzi.
Ciężko, ciężko.
Myślałem, że ty ją zajebałaś.
Hej Ginny, cześć.
Tak myślała, no.
Nie.
Nie, bo sama siebie zabiłam, więc...
Tacy jesteście.
Ej, tu można ze sobą pisać normalnie?
Gremlin, strzelaj.
Eee, co? Okej, w Kruszyma.
O, dzięki.
Proszę.
No nie wiem, to chyba Chester jest, tak mówią, podobno.
No mówiłem właśnie, no.
Tyk, tyk.
No atomówka.
Szybko.
Dobra, Luna.
Nie zdążył.
Ej, bo widziałem dwóch Delveksów przed chwilą.
Co?
Luna, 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 Luna.
Nie, ja
No właśnie- Ja
Luna zmieniła się w Delvexa?
No ktoś
podbiegłem i było ciało A T M-a.
Patrz, patrzcie, jak, patrzcie jak wygodnie biegnę z tym drugim Delvexem, który wybiega, który, ej, który wybiega z Witalsów i dosłownie sekundę później Luna wbiega tą samą stroną.
Wiksa zginęła od wybuchu.
No niesłychane.
No bo byłam w labie wcześniej.
No dobra.
a że byłam w labie-
Luna, to ty nie minęłaś kogoś?
Nie minęłaś tam nikogo.
magicznie?
Ale Luna, y, Luna
Nie.
No to-
jest safe. Ona mogła przecież mnie lub Wixę walnąć tam.
Nie wiem,
Ale-
Ale- No ale jak, no może nie waliła was, bo tam bez sensu, żeby was walnęła,
ale, widziałem dwóch, dwóch Delveksów i to mnie niepokoi.
Ale no-
jakbyście obok siebie.
No to było już stronie, to było przy stronie, jak się wychodzi z prawej strony.
Ale nie, ja dobiegłem, jak one już tam dwie były po dwóch różnych stołach, e, częściach stołu i się nie ganiały.
No dobra, ale to ja...
I bez sensu się tak
Dobra, Skoro było widzianych dwóch Delvexów,
Jakim jakim cudem magicznie Luna nie widziała impostora?
No właśnie.
To, ra- to Delvex jest raczej czysty.
No tak.
chciałem-
no tak.
Na pewno, a skoro Delvex mówi, że to Luna.
A ja chciałem uprzejmie powiedzieć, że To było, to było bardzo niemiłe.
Ja mogę potwierdzić jedynie jedynie Kruszyma i Eybiego.
Przebiegała Luna obok ciebie, Delvex?
Y, Ja biegłem za drugim Delvexem i nagle jak wy, wybiegła z Witalsów, nagle pojawia się Luna w tym samym miejscu, nie?
Jest jeszcze- Słuchaj, Delvex, jest jeszcze szansa, że może im
A, no dobra. No to...
I nie widzia-
ten impostor nie uciekł, ale został przez bombę wysadzony też,
Luna, to jak, ale jaki, to nie, jakim...
Nie, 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 bo wszyscy wrócili.
Nie.
Jakim- Luna, Luna, ale jakim
No nie, nie wszyscy wrócili.
Nie no, Wiksa nie wróciła.
cudem nie widziałaś innej osoby?
Ej,
Ale-
Wiksa ja ten chyba.
Nie, no,
Nie, bo A T M
A T M A ciało było.
Ale ciebie, Ale ciebie nie było nawet, przecież
A,
środku
mówiłaś, że byłaś w labie, to skąd widziałaś dwóch Delvexów w ofisie?
No właśnie nie widziałam.
Luna. No a wszyscy wiedzą o dwóch Delvexach, a ty nie.
E, od bomby- Od bomby zginęli Kranksi, Kran, Kranksi i Wixa jak coś.
Luna.
Bo ich ciało nie pokazało, tylko ciało A T M a było pokazane.
Ej, to ja bym, to ja bym chciał powiedzieć, Luna, to było bardzo niemiłe, bo teraz A T M będzie myślał, że ja go zabiłem, a ty nie, ja tego nie zrobiłem.
Czyli Kranksi-
No ale ja też nie, ja nie wiem, kto to był, ja nawet nie widziałam dwóch Delvexów. Wybiegłam po prostu z laba.
Nie, no ja bym na wszelki wypadek zagłosował na Lunę.
No nic dziwnego, że nie widziałaś dwóch Delvexów, skoro sama byłaś jednym.
A ogólnie, ogólnie też e, pamiętajcie, że mamy Jestera, bo był fake kill.
Mm.
No, mamy.
No i tak już szeryfem jestem, no i szeryfem jestem, to się pytałam, kogo ewentualnie...
Dlatego to może być Amongo, który nie widział tak naprawdę dwóch Delvexów.
Proszę cię, proszę.
Luna, Luna, dobra, ale Luna, Luna, jeśli jesteś szeryfem, to czemu nie widziałaś kogokolwiek,
Teraz już za późno.
No nie widziałam, nie widziałam Delvexów nawet.
kurwa, za kim gonił Delvex?
No, słabo
Jak tam dziś- Jak tam surwy dzisiaj będą, będą, no.
Jeżeli nie widziała dwóch Delvexów, to może być Amongo Jesterem.
No to jak biegłaś do admina przed wybuchem?
Jak ja mogę być, kurde, jak ja widziałem dwóch Delvexów, excuse me.
No, spoko, spoko.
Nikt nie widział dwóch Delvexów, tylko ty.
Ja też- Ja też widziałem dwóch Delvexów, ale teraz już jest tylko jeden. Ten prawdziwy, nie podrabianiec.
Nie wiem, kto to zrobił. Nie, no, ktoś tam przebiegał, ale nie wiem, kto to zrobił.
Nie Amongo, nie ja.
Jop.
Nie, kru- nie kruszym.
No ja jestem w ofisie, więc...
Mm. Ale to, to, już, to już tam leżało, jak z tobą, Hubi, zbiegałem, w sensie przed tobą lekko.
Daleko stąd.
A.
Nie wiem, no ktoś tam
Coś mnie ten-
Ja tam Legiona widziałem jeszcze.
walnął, ale nie widziałem, kto tam walnął. Ale Le Legjon już dawno poszedł, bo ja widziałem, jak on zbiegał. Chodzi o osobę, która- która Dopiero, dopiero przed sekundą odbiegała od tego ciała, chociaż ono leżało, ale no przebiegła przez ciało i nie zgłosiła tego.
No jak ja biegłem, to jeszcze ciała nie było.
A gdzie było to ciało?
E, w elektryku. Przy zajściu tam jak się wychodzi z reaktora, tam co jest szyba wyjebana. <laughs>
Chyba, ale to od góry było przy tego, przy reaktorze, czy...
E, nie, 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 jest już w elektryku. Takim tym przejściu między elektrykiem a security.
Okej.
Nie no, A B na pewno tego nie zrobił i jeszcze mogę potwierdzić, że Kruszym też tego nie zrobił.
No Hubi też tego nie zrobił ogólnie, ale, ale chciałbym... Ale chciałbym zaznaczyć, że Hubi tak jakoś dziwnie chowa się na lewym <laughs> reaktorze i wydaje mi się, że może być tym
Mm.
Co?
pierwszym. <laughs>
Czyżby był przeklęty?
Ta, ta.
Nie, niedaleko, niedaleko
Przeklęty drań?
Chcę tylko sam być, zostawcie mnie w spokoju.
tego. Nieda, niedaleko tego, ej.
<laughs> To możesz być sam w lawie.
Niedaleko Electricala,
Ale, ale może być Jesterem jeszcze.
Nie, nie mogę być,
mogę powiedzieć?
No, no, no.
zostaw mnie.
Niedaleko Electricala w O dwa, przed tym killem chwilę.
Był just, jesteś Jesterem?
Tak, jestem.
<laughs>
Był Delvex z Amongo na O dwa.
Się wydaje, że Kruszym jest jesterem.
Tak.
Delvex z Amongo.
Tak.
Więc bardzo,
A
Czyli Kruszym
blisko.
Delvex teraz...
zostaje jeszcze nam.
Ale Del Delvex teraz był na ofisie aktu tego aktualnie.
Nie, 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 nie.
Było dwóch Delvexów, więc Delvex nie jest winny w ogóle.
Jak był na ofisie? Co ty pierdolisz?
Co ty
No
Del...
Delvex
Robiłeś tego, robiłeś...
właśnie, Delvex musi być clear.
No.
No zawsze może być jeszcze jakiś ten, neutralny, nie?
Del Delvex na...
Ja zrobiłem taski i się
Co Delvex?
Bandyta.
przylepiłem do Delvexa teraz.
No to Hubi jest neutralnym przecież. <laughs>
Ewentualnie Hubi może grać tego,
Co Delvex? Co Delvex?
Kurde.
nie tego, może grać ewentualnie neutralnego.
Ja tam se... Co mogę se grać?
Nie stosuję Kruszyma od Jestera.
No ja se właśnie nie gram, se stoję. <laughs>
Kurwa, no ja się z jednej strony boję Jestera, a z drugiej się boję, że zaraz naładuję sobie to gówno i wygra, nie?
No to, no to mnie nie wołtuj, no to mnie nie wołtuj.
<laughs> A ile masz procent?
No.
No nie wiem teraz.
Dobra, ja, ja bym to skipnął póki
sześćdziesiąt dziewięć.
Mogłoby Mati przetestować tego serwera i dać mi znać, bo ja nie wiem, czy ja jutro sobie zrobię, wiesz, jeden dzień taki wolnego.
co jeszcze, bo to był tylko jeden kill. No, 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 dobrze, Amongo.
Czasami. O, no, no.
<laughs> Dobrze zrobisz sobie wolne. Poważne w życiu.
Wolny, wolny, tak. Urlop trzeba wziąć.
Tak, tak. Też sobie robię jutro wolne.
Na mnie zagłosował dziady.
Kurwa, mogliśmy kogoś już wyrzucić.
Ej, przyznaj się, zagłosowałeś na mnie za to, nie?
Nie, nie, skipnąłem.
Jesterem jesteś.
Tak jesteś.
Ciało.
Oho. O, ale oznaczony legjon.
Dobra, dobra, dobra. Eee, wyrzućmy Hubiego po prostu.
Tak?
Aha.
Ja myślę, że to był bait. Chociaż, czekaj. No nie, no.
Dobra, wyrzućmy Hubiego, no. Wydaje mi się, że mógł to zgłosić. Jestem za Hubim.
Aha.
<laughs> no nie, no nie damy ci wygrać jako ten Kerst, no.
Dobra, go Hubi.
I teraz czy zostało dwóch impostorów i Kerst, czy...
No dobra.
O,
Nie,
Proszę, głosy.
Ale już, już i tak, już i tak nic z tego. Już nie.
Ale
O nie!
Legion!
Ale dałeś
Czy on naprawdę był jesterem?
Wygrałeś to, Legjon.
Ja pierdzielę.
A jeszcze, żeby było zabawniej, to ja byłem Kupidynem i was połączyłem.
Właśnie-
Ajajaj.
I Legjon mnie wziął i zabił od razu.
Ale i tak wygrałem, więc.
A ja kurde, a ja...
Ale wygraliśmy wszyscy, wygraliśmy Legjon.
Ej. No bez kitu, no i zajebiście.
Wygraliśmy, no.
A,
Nie ma sprawy. Czekaj, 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 co? Jak to? O co tu chodzi? Co?
No ja byłem z A B Loversem.
No to my.
Przeżyliśmy i wygraliśmy.
Okej, okej, okej. Dobra.
Do tego wygrał Gremlin, bo on nam dał Loversów i Jester
Ale Jester też.
No bo ja- No bo
też.